Dzień dobry, witam Was serdecznie na nowym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, jadę po swoją mamę i jedziemy na taki, powiedzmy, event, coś w takim stylu. Więc dzisiaj cały dzień, pół dnia spędzam z mamą. Robert wczoraj czy przedwczoraj na swojego Instagrama dodał filmik, pokazując, jaki mam syf w samochodzie. No niestety, no taki jest, słuchajcie, to jest prawda, bo ktoś tam pisze, że dobra ustawka i tak dalej. <laughs> Chyba widać, co tam się dzieje. Powiem wam, że ja jestem bardzo, bardzo słaba, jeżeli chodzi o sprzątanie w samochodzie, ale ogólnie trochę winy zrzucam na dzieci. <laughs> No jednak jak się ma dzieci, no to jakby nie jest łatwo utrzymać porządek w samochodzie, także tym się tłumaczę, ale obiecuję, dzisiaj jadę, umyję samochód, w sensie wyciągnę wszystkie swoje rzeczy, posprzątam, zawiozę na myjnię <laughs> i będzie taki. Dobra, kto jeszcze nie zna mojej mamy, to proszę bardzo, proszę ją tutaj poznać, <laughs> oto i ona. Nagrywam vloga jak coś, wyrażasz zgodę na publikację swojego wizerunku.
Dobra, wyrażam zgodę na publikację wizerunku, oświadczenie.
<laughs>
<laughs>
Idziemy, słuchajcie, ogólnie szukałyśmy parkingu, więc zrobiliśmy jakieś 3 kółka, więc mamy pół godzinki, więc idziemy na jakąś małą kawkę. Pół godziny szukania parkingu i pół godziny szukania sali. <laughs> Dobrze się umówiliśmy wcześniej na kawę, prawda? No. Kawę przełożymy sobie po, bo już jesteśmy na styk.
Kawę, nie, kawa będzie na obiad.
Pokaż. No ładnie wyglądasz, tak? No. <laughs> Śliczne, co? Dobra, pokażę wam moje faworyty. Te. Jak wam się podobają? Albo, uwaga. Albo te.
To mój faworyt.
Które wybieracie? Te, prawda?
Zdecydowanie.
Okej. Serduszka? O! I też fajnie, co? Cool.
No. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Czy to jest Gucci? Tak, to jest Gucci.
Tak, to jest Gucci.
Wow, mega. Te w ogóle jakie cool. Jest, jest, jest. Mega.
Oh my god.
Jak wam się podobam w tych oksach? Jestem szybka. <laughs> Widać czy nie widać? Widać. Słuchajcie, ja już chyba mam swój typ okularów. Zastanawiałam się między tymi albo tymi, ale chyba ostatecznie które? Chyba te. Nie no, mega. Jestem blondynką i się czuję w tym kolorze najlepiej.
Beżowym, ale ja również beżowym i od razu widzę lniany garnitur, rafi, pantofelki, torebeczka.
Pokaż się. Nie no, tak. Też mega. Dobra, okulary wybrałyśmy. Czy ty wybrałaś sobie jakieś okulary?
Tak, tak, tak.
Dobrze. Pijemy teraz kawkę, więc narzekałyśmy, że nie zdążyłyśmy wypić kawki. Okazało się, że kawka tutaj jest, także pijemy kawkę i zaraz pokażę wam, jakie okulary wybrałam. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zjadła ciasteczka na takim evencie. Chciałam powiedzieć, że nikt nie je tutaj ciasteczek, tylko ja.
Tą gotówką tylko powiedz, jak chcesz.
Kartą, kartą.
Dobrze, ja kartę wziąłem, portfela i
Ale ja... Słuchajcie, wyszłyśmy już, zakupy zrobione. Mam nowe okularki, które czaiłam się już naprawdę bardzo, bardzo długo. I słuchajcie, to nie jest żadna reklama, bo normalnie za to zapłaciłam, także nie myślcie <laughs> o tym, ale bardzo wam serdecznie polecam Optyk Kochański, bo w ogóle Ola jest tak przecudowną osobą i tak mega pozytywną, że w ogóle wyszłyśmy tutaj z mamą takie naładowane mega dobrą energią. Także znajdziecie Olę na Instagramie, ona ma sklep w Gdyni, ale wszystko możecie kupować sobie u niej online. Śledźcie jej Instagramy, bo właśnie co jakiś czas robi takie eventy w różnych chyba tam miastach, z tego co wiem, więc można zawsze ją odwiedzić i o Jezu, mega. Dziękujemy bardzo. Idziemy teraz co? Na jakieś jedzonko chyba i na zakupy. Unboxing. <laughs> Taki model wybrałam. Wow. Dla mnie w ogóle one są genialne. Piękne, prawda?
Tak.
<laughs> No dobra, powiedzcie, co sądzicie o tych okularach. Ten model okularów właśnie sobie zakupiłam, wybrałam. Ogólnie na Instagramie polecaliście wszyscy, w sensie najbardziej wam się podobały te Gucci. Nie wiem, czy tutaj miałam je nagrane, chyba miałam. A ja oczywiście jak zawsze robię wszystko na przekór. <laughs> Ale powiem wam, że te okulary już jakiś czas temu mi się podobały i tak się na nie czaiłam, czaiłam. No i chyba to są te, które będą teraz moje numer 1. Idziemy teraz na wspólne zakupy, ale nie są już to zakupy tutaj ubraniowe, już nie wydajemy pieniędzy, <laughs> tylko idziemy na zakupy spożywcze do... Gdzie tutaj? Do Lidla. Już Robert dzwonił do mnie, że nie ma przecież co jeść i żebym zrobiła szybko zakupy. Także pędzę. A później może pójdziemy na jakieś jedzonko albo na jakieś lody. Wezmę dziewczynki i coś wykombinujemy, bo jest piękna pogoda i szkoda siedzieć w domu. Zakupy zrobione. Wygląda, jakbyśmy zakupy na, nie wiem, na kurde 2 tygodnie.
Z eventu.
<laughs> To zakupy na 2-3 dni. Niestety u nas bardzo szybko się wszystko kończy. Ale jak myślicie, przez kogo? Kto je 5-6 posiłków dziennie? <laughs> No, zgadnijcie w komentarzach, kto to taki w domu żarłok. A teraz zrobiliśmy sobie grilla w stylu greckim, ale tylko ze względu takiego, że tydzień grecki w Lidlu był. <laughs> Więc dlatego ćevapi, pita, jakieś takie paluszki, sałatka szopska z serem, oliweczki i jakieś tam tzatziki i pasty.
Co tam było? Piasek? A koszulkę założysz? Na kolaska biegasz?
A ty już po, jak zwykle.
Ale gazu nie ma, także.
No, to ja na patelni robiłam, a ty...
<laughs> Ja rybkę. Słuchajcie, ja rybkę zjadłem z ryżem, jeszcze ostatki. Nie jestem na diecie, sorry.
Robert zawsze wszystko inaczej niż każdy.
Ale jej, ja mam swoje stawione, co ma być.
Nie no tak, no dobra, dobra.
I koniec, sorki, hej.
Dobra, no tak, jak jeszcze nie wiecie, to Robert przygotowuje się na zawody.
This is life.
Ile ci jeszcze zostało?
No właśnie. 3 miesiące, ale zaczynam dietę.
3 miesiące.
Tutaj siadasz już.
To już nie ma za dużo podjadania, także.
O Jezu, ale jaki my
<laughs>
Proszę, jeden kotek tutaj siedzi.
mamy bałagan na tarasie, patrzcie. Mama mia, a co tu się działo?
Proszę. O.
Chyba basen próbowali rozłożyć, jak nas nie było.
Gaja, Gaja.
Czekaj.
Mieszkają, ja bym
Proszę.
No, ja tylko za operatora
Podobne
Ale to jeszcze nie jest
porobię trochę.
do tego
ten. Co, kochanie?
Chorocińskiego czy tam jakiegoś.
Miau. Taką mamy dietę. Tak, to jest mamy fit dieta.
Kotki jedzą.
Czego nie chcesz?
Dieta. Aha.
Co to kotki? Ła! No ja! A mogę zjeść?
<laughs> Jedzenie z dzieciakami. <laughs>
To! Jemy.
No ładnie.
Jedz, możesz jeść. Kotku, jedz.
Po jedzonku czas na kawkę. I na co jeszcze, dziewczyny? Ło, co jecie? Lody! Oho.
Niam, niam. Lodaliem.
No to jest loda, a później zjesz czekoladkę, okej?
A ja nie chcę. Mama to na mnie.
A ja nie chcę te białe
Mama to na mnie.
Nie chcesz?
Czarny czekolad.
Czarnych czekoladek nie chcesz?
Tylko pink.
Ja też, te pink były najlepsze, prawda?
Majcia. Majcia.
Tak.
No.
O.
Wiem, zostały same najgorsze.
Majunia. Maja.
Słuchajcie, to by było na tyle. Koniec naszego tutaj vloga. Tak spędziłyśmy ze sobą dzień. <laughs> Było miło? Było miło, tak.
Było fajnie.
Za tydzień mamy jakiś tam kolejny event, także postaramy się coś też również nagrać. Ja już, słuchajcie, mam sprzęt, profeska, także wracam do nagrywania tych vlogów, na pewno będzie częściej. Pozdrawiamy, ściskamy i dajcie koniecznie tutaj suba, żebyście widzieli, co wrzucam tutaj na bieżąco.